Bardzo proszę.
Pani Marszałek, Wysoka Izbo, Pani Premier, Państwo Ministrowie. O kolejkach też będzie. Już w pierwszych dniach pracy w Ministerstwie Zdrowia stanęliśmy przed wielkim wyzwaniem uratowania programu informatyzacji Polskiej Służby Zdrowia, czyli tak zwanego projektu P1, czyli elektronicznej platformy gromadzenia, analizy i udostępniania zasobów cyfrowych o zdarzeniach medycznych. W swoim założeniu projekt w sposób kompleksowy obejmował wyzwania związane z cyfryzacją obiegu informacji w całym systemie ochrony zdrowia, a z jego licznych funkcjonalności korzystać mieli pacjenci, lekarze, inni pracownicy medyczni, a także świadczeniodawcy, apteki, administracja publiczna i płatnik. Dużo było o tym mowy. Wśród planowanych do realizacji funkcjonalności były internetowe konto pacjenta, elektroniczna recepta, elektroniczne umawianie wizyt i wiele, wiele innych funkcjonalności, które miały zasadniczo usprawnić polski system służby zdrowia. Niestety spośród 24 części projektu, które mieli przekazać wykonawcy, odebrano 13 i to w wersji niepełnej. Nie przeszły one testów wdrożeniowych, co oznacza, że nie mogą być udostępnione użytkownikom końcowym, czyli pacjentom, lekarzom i aptekarzom. Działają jedynie w ograniczony sposób w środowisku testowym. Wśród nieodebranych części systemu jest m.in. tak zwana szyna usług, czyli moduł integrujący wszystkie pozostałe elementy docelowe systemu. Oznacza to po prostu, że nic z tego systemu nie jest do wykorzystania na obecną chwilę. Kosztorys tego systemu P1 wynosił ponad 700 milionów złotych, z czego ponad 570 milionów to finansowanie ze środków Unii Europejskiej. Poprzedni rząd wydatkował ponad 400 milionów z budżetu funduszy strukturalnych Unii Europejskiej. Nierzetelne i nieudolne podejście do wykonania tego zadania zagrażało odebraniem tych środków, co powodowałoby także całkowite zablokowanie procesu informatyzacji służby zdrowia, który jest niezbędny nie tylko dla wygody pacjentów, ale także dla racjonalnego i sprawnego zarządzania systemem. Podsumowując, projekt P1 nie działa i mimo że intensywnie pracujemy wraz z ministrem cyfryzacji, a także z ministrem finansów nad ratowaniem procesu informatyzacji systemu, to polski budżet wciąż jest narażony na ryzyko wielomilionowej straty z tego tytułu. Przykład tego projektu dobrze ilustruje stopień przygotowania procesów innowacyjnych realizowanych przez poprzedni rząd w służbie zdrowia.
Wielkim problemem nowego kierownictwa Ministerstwa Zdrowia jest także gigantyczne zadłużenie publicznych szpitali, które na koniec 2015 roku wyniosło prawie 14 miliardów złotych, z czego prawie 3 miliardy złotych to zadłużenie wymagalne. Mimo wielkiego planu komercjalizacji służby zdrowia podjętego przez rząd Platformy Obywatelskiej i Polskiego Stronnictwa Ludowego nie udało się powstrzymać dalszego zadłużania placówek, a rzeczywistość pokazuje, że przekształcone w spółki szpitale wcale nie radzą sobie lepiej od samodzielnych publicznych zakładów opieki zdrowotnej. W wielu przypadkach ich sytuacja jest gorsza, co widać po kolejnych próbach sprzedaży publicznych placówek i ich wprost prywatyzacji, jak na przykład ostatnio w Kwidzynie. Na marginesie komercjalizacji i prywatyzacji szpitali coraz bardziej widoczny staje się problem pojawienia się zjawiska pacjentów bardziej i mniej opłacalnych, ze wszystkimi tego groźnymi konsekwencjami dla tych chorych. Zamiast próby uporządkowania i systematycznego oddłużania placówek wprowadzono chaos owocujący segregacją pacjentów na tych, których się leczyć opłaca i nie opłaca. Robimy zdecydowany odwrót od takiej polityki. Jednym z dużych wyzwań było przygotowanie map potrzeb zdrowotnych, do których stworzenia Polska zobowiązała się w konsultacjach z Unią Europejską. Proces ich powstawania zastaliśmy niestety bardzo znacząco opóźniony, właściwie nie dawał nadziei na zachowanie terminów i wykonanie zobowiązań, które zostały podjęte przez polski rząd. Istniało bardzo poważne niebezpieczeństwo niedotrzymania terminu sporządzenia map potrzeb zdrowotnych do kwietnia 2016 roku, co wynikało z opóźnień obu realizowanych dotychczas projektów unijnych. Niedotrzymanie tego terminu ustalonego z Komisją Europejską, to jest 30 kwietnia bieżącego roku, groziło wstrzymaniem finansowania nie tylko projektu dofinansowania stworzenia samych map, ale również wszystkich środków przeznaczonych na ochronę zdrowia w ramach europejskiej polityki spójności, łącznie nawet 12 miliardów złotych, które zostaną przeznaczone na inwestycje w obszarze ochrony zdrowia. Dzięki zupełnie nieprawdopodobnemu wysiłkowi pracowników Ministerstwa Zdrowia, a także wypożyczonych pracowników z instytucji nadzorowanych udało się tego terminu dotrzymać dosłownie w ostatniej chwili, już pod naszymi rządami. Polska zajęła 34. miejsce na 35 sklasyfikowanych państw w najbardziej prestiżowym europejskim konsumenckim indeksie zdrowia, rankingującym krajowe systemy ochrony zdrowia.
Efektem rządów Platformy Obywatelskiej i Polskiego Stronnictwa Ludowego były kolejne spadki w tym rankingu. W 2015 roku, ostatnim roku rządów PO-PSL, Polska spadła o 4 miejsca i właściwie osiągnęła dno. Wyprzedzamy tylko Czarnogórę. Przed nami znalazły się nie tylko wysoko rozwinięte państwa Zachodu, ale także takie kraje jak Albania, Bułgaria i Rumunia. Codziennym dramatem polskich pacjentów stał się ograniczony dostęp do nowych leków i metod leczenia, a hańbiącym symbolem systemu stały się wielomiesięczne, a w niektórych obszarach medycyny wieloletnie kolejki do świadczeń zdrowotnych. Pokazuje to równię pochyłą i zarazem trud niezbędnych reform w obszarze zdrowia. Zaniedbania są głębokie i zmienić sytuację może tylko gruntowna przebudowa systemu, której założenia są aktualnie wypracowywane w Ministerstwie Zdrowia. Muszę powiedzieć, że w kontekście tej sytuacji szczególnie bolesne albo śmieszne, trudno powiedzieć, jak to oceniać, są powtarzające się pytania, które padło przed chwilą z ław tutaj po mojej lewej stronie. Co z tymi kolejkami? Bo te kolejki z całą pewnością w ciągu pół roku zniknąć nie mogą, ale zaniedbania w tym zakresie są tak ogromne, że po prostu wstyd. W tym miejscu warto jeszcze wspomnieć o wielu innych obszarach, które, można rzec, zostały zapomniane przez poprzednie kierownictwa Ministerstwa Zdrowia. Można wyliczać długo, a wśród tych długich wyliczeń na pewno jedno z głównych miejsc zajmie psychiatria. Jej niedofinansowanie i zacofany model organizacyjny przynoszą Polsce wstyd. Umożliwiono ordynowanie leków przez pielęgniarki, ale nie zrealizowano dla nich specjalnych kursów, które są warunkiem korzystania z tej możliwości. Praktycznie dopiero rozpoczynamy kształcenie pielęgniarek w tym zakresie. Obiecano pielęgniarkom podwyżki, nie gwarantując na nie środków w kolejnych budżetach państwa. Ministerstwo było głuche na wołanie o zmiany w pakiecie onkologicznym. Dopiero teraz naprawiamy ten pakiet. Nie zrealizowało do końca Narodowego Programu Zdrowia Publicznego. Pozwoliło na kilkuletnie opóźnienie w transpozycji dyrektywy dotyczącej krwiodawstwa i krwiolecznictwa. Dopiero teraz to naprawiamy. Zbyt późno rozpoczęło pracę nad wdrożeniem dyrektywy tytoniowej. Mówiąc brzydko, nie wyrobimy się w terminie. A także nie przygotowało warunków do kontraktowania i gdyby nie błyskawicznie przyjęta ustawa umożliwiająca aneksowanie umów w grudniu ubiegłego roku, mielibyśmy w Polsce w tym zakresie apokalipsę. Ministerstwo Zdrowia latami utrzymywało taryfę, w której obok większości niedoszacowanych procedur znajduje się nieliczna grupa bardzo wysoko wycenionych procedur będących podstawą do sąsiadowania z powszechną biedą rosnących fortun w systemie służby zdrowia.
Obraz poprzedniego rządu, rządu Platformy Obywatelskiej i Polskiego Stronnictwa Ludowego, to także, a może zwłaszcza, obraz polskiej służby zdrowia. Widząc skalę zaniedbań, jesteśmy zdeterminowani do naprawy sytuacji. Już dziś jestem w stanie powiedzieć, że wielu kolizyjnych kursów udało się uniknąć. Zmiany trwają i będziemy konsekwentnie wprowadzali je w życie. Co ważne, w Ministerstwie Zdrowia w ostatnich latach została zatracona jeszcze jedna bardzo ważna wartość w ustalaniu, podejmowaniu decyzji i powróciliśmy na drogę dialogu ze środowiskiem pracowników ochrony zdrowia, pacjentów i wspólnie realizujemy naprawę systemu na rzecz naszych pacjentów. Myślę, że to się mimo wszystko, mimo tego punktu, bardzo złego punktu, w którym jesteśmy, uda. Dziękuję bardzo za uwagę.